Dziewczyna i wiatr. Wiatr łagodny wieje, muska liście drzewa i włosy dziewczyny na boki rozwiewa, delikatnie szepcąc jej prosto do ucha. Ona twarz wystawia, szeptów rada słuchać. I w tak błogim stanie dłużej zostać chcieli, wiatr tańczy na liściach, wszędzie na kądzieli dziewczyna radosna, robiąc swetr dziurawy dla wiatru kochanka. Zostały rękawy, które jeszcze dzisiaj rychło musi skończyć, by dać kochankowi, owym jest wiatr gończy. By okrył swą nagość, pędząc w oceany, wyszeptał dziękuję i pobiegł kochany. Dziewczyna stęskniona wiatru szukać rada, nieważne czy biec jej za wiatrem wypada, pognała stęskniona za muśnięciem twarzy i złapała w locie. Wiatr śpiewa i gwarzy. Lecz spieszno mu było rozwiewać kurzawy, gdzieś tam ciepło przywiać, rozkołysać trawy, nie bacząc na dziewczę, pognał huraganem. Jej czekać cierpliwie na wiosnę jest dane. Wiatr szumi cichutko lub donośnie wieje, przywiewa wieczorem i pędzi, gdy dnieje, i biega, i szuka, robi zamieszanie. Nie z wiatrem, dziewczyno, nie z wiatrem, kochanie.